Cześć, z tej strony Krzysiek Mrozek. Witam wszystkich sympatyków Amanity Muscarii. Filmik ten nagrywam, ponieważ od jakiegoś czasu robię na potrzeby własne nalewkę z Amanity Muscarii. No i kilka osób znajomych z rodziny i kilku kolegów, słysząc, jakie właściwości ma nalewka, a chodzi głównie o te właściwości takie przeciwbólowe, czy tam przeciwzapalne, no, poprosiło mnie, żebym im tam buteleczkę udostępnił, żeby sprawdzili, jak amanitka działa na ich dolegliwości. No, ku mojemu zaskoczeniu amanitka działa bardzo dobrze w przypadkach, w których, no, powiem szczerze, nie spodziewałem się, że po prostu tak docenią jej działanie. Jedna z osób, którą męczyła rwa kulszowa, posmarowała kilka razy i mówi, że już ją nie boli. Inna osoba, która jest po przeszczepie biodra, implant biodra, kolan, smaruje się już praktycznie amanitą w całości, ponieważ zauważyła bardzo dobry wpływ na nią. Miała różnego typu jakieś stany zapalne, opuchlizny jakieś i tak dalej. I to wszystko jej się znacznie poprawiło, jak zaczęła smarować sobie taką nalewką moją. Jeszcze inne osoby na przykład miały jakąś tam kontuzję w okolicy łopatki po wypadku na nartach. Jeszcze inna dała kilka tysięcy złotych za jakieś zastrzyki do kolan i po tam paru tygodniach praktycznie wszystko wróciło do normy i zastrzyki tam nic nie wniosły. A mówi, że smarując sobie właśnie tą nalewką z amanity, to <laughs> skakał po drabinie, robiąc remonty, jakby miał zupełnie nowe kolana. Jeszcze inna osoba cierpiała na ból kręgosłupa w lędźwiach i tak samo posmarowana tym odczuła dużą ulgę.
I wszystkie te osoby się zastanawiają zawsze to samo. Czy to jest efekt jakiś placebo, czy to faktycznie działa. No ale ja mówię, że skoro tyle osób na internecie zachwala przeciwbólowe właściwości amanity, no to to nie może być żaden tam efekt placebo, tylko faktycznie amanitka musi działać. W związku z powyższym 19 lutego wstawiłem 3 kolejne słoiki do lodówki, by zrobiła się kolejna porcja tynkturki. No i za chwilę pokażę Wam, jak ja robię swoją tynkturkę, ponieważ no jest dużo różnych dywagacji na temat tego, w ilu stopniach powinna być suszona amanita, żeby działała, ile jej wsadzić, czym zalać, jak długo, gdzie trzymać i tak dalej. Moim zdaniem, jakbyście nie zrobili, to będzie skuteczna, tylko wiadomo, jedna będzie mocniejsza w działaniu, druga słabsza, aczkolwiek jest to tak trudne do oceny, ponieważ nawet to, w jakim miejscu, w jakim momencie i jakie amanity były zebrane, które zalewamy, to jest znaczna różnica. Widzę po tym, jak zażywam sobie amanitę w kapsułkach, bo z początku zażywałem swoją amanitę, którą zebrałem, no i po 5 gramach czułem wyraźne takie pobudzenie, lekkość ciała, a na przykład ostatnio zakupiłem amanitę w internecie. Wydawałoby się, że z lepszego środowiska, bo rzekomo tam z rezerwatu przyrody. No i powiem Wam, że po zażyciu 8 gram tej amanity efekt był mniej odczuwalny niż po 5 gramach tej własnej. A to nie jest tak, że po prostu, nie wiem, organizm się już przyzwyczaił do amanity i przez to te 8 gram później zadziałało na mnie słabiej, bo to te dwa po prostu zażycia dzieliła bardzo duża odległość czasowa, bo to nie jest tak, że po 5 gram zażywam codziennie, tylko te 5 gram było jakiś czas temu, a 8 gram było znacznie później, więc tam nie było żadnej jakiejś tam bariery wytworzonej na muscymol czy tam inne substancje ze względu na to, że stosuję ją często. No w każdym bądź razie pokażę Wam, jak ja robię swoją i tak zrobiona na pewno działa, bo wiele ludzi mówi, że działa. Także zapraszam Was do oglądania. Krok pierwszy, wyjmujemy naszą suszoną amanitkę skuringowaną.
Pochłaniacz wilgoci obowiązkowy w słoiku szklanym i odmierzamy 40 gram. Mamy 40 gram. Resztę odkładamy na później. No i kolejny krok jest bardzo prosty. Mamy przygotowany wcześniej szklany słoik z ciemnego brązowego szkła i odmierzone 40 gram suszonej amanitki przekładamy do tego słoika. To bez znaczenia jest, czy ona jest mocno skruszona, rozdrobniona, czy kapelusze są w całości, ponieważ przez okres 2 tygodni, jak amanitka zalana alkoholem będzie stać w lodówce, to prawdopodobnie i tak każdy atom amanity zostanie przesiąknięty i skonfrontowany z alkoholem. Także z każdego atoma amanitki będzie wyciągnięte to, co najlepsze. Tak to wygląda. Kolejny krok to przygotowanie rozpuszczalnika, który wyciągnie z amanity substancję czynną, którą jest m.in. muscymol. W tym celu wchodzimy na przeglądarkę internetową i wyszukujemy kalkulator spirytus. Podajemy ilość spirytusu, który mamy. W moim przypadku jest to 500 ml oraz jego stężenie, czyli 95%. Teraz jaką chcemy uzyskać siłę, czyli 40%. I tutaj mamy na dole podane, ile musimy dodać wody i ile ostatecznie otrzymamy alkoholu o stężeniu 40%, czyli 1187 ml z 500 ml spirytusu 95% plus 721 ml wody przygotowanej. Więc zaczynamy przygotówkę wody. Ja w tym celu używam wody przefiltrowanej przez taki czajnik z filtrem systemu Dafi. Włączamy czajnik, przygotowujemy wodę. Gdy już nam woda się zagotowała, to odmierzamy 720 ml w moim przypadku.
O, mniej więcej to powinno być 720 ml. Ja używam miarki, którą dostałem do wyciskarki wolnoobrotowej do soków. Mimo że jest regularnie myte, to i tak ten plastik został przesiąknięty tymi wszystkimi enzymami z soków roślinnych, warzywno-owocowych. No i tak odmierzone 720 ml wody pozostawiamy do wystygnięcia. Aby przyspieszyć ochłodzenie wody, to wystawiamy ją na dwór i przykrywamy talerzykiem, by nic tam nam nie wpadło. Gdy nasza woda już wystygła do temperatury pokojowej, około 21 stopni, dodajemy do niej nasz spirytus. Teraz dzieje się magia chemii czy fizyki. To znaczy, dodając do 720 ml wody 500 ml spirytusu, zamiast otrzymać 1220 ml roztworu, to otrzymamy z 1100 troszkę. No, całość mieszamy, żeby się spirytus dobrze związał z wodą. Czekamy, aż w naszym roztworze pozbędziemy się tych wszystkich takich baniek powietrza. I pozostało nam teraz tylko naszą suszoną amanitkę zalać naszym przygotowanym roztworem wodno-spirytusowym. Warto mieć coś, z czego można lać bez rozlewania. Troszkę roztworu poszło na zmarnowanie. No trudno, straty muszą być. I zalewamy sobie słoik do samej góry. O. Ja w moim słoiku tutaj w pokrywce mam jeszcze wolną przestrzeń i taka wolna przestrzeń wystarczy. Jeżeli nie masz w pokrywce takiej wolnej przestrzeni, to musisz tutaj zostawić troszkę od góry wolnej przestrzeni, po to, by codziennie móc wstrząsnąć tym słoikiem, wymieszać to. No i pozostaje już tylko nakleić kartkę z datą i godziną wstawienia roztworu do lodówki oraz warto na kartce zapisać kilka pozytywnych emocji, Ja dałem dla przykładu radość, miłość, spokój, nadzieja i wdzięczność. Po to, żeby za każdym razem, każdego dnia, kiedy otwieram lodówkę, by wstrząsnąć słoikiem, przypomnieć sobie o tych emocjach i zaprogramować naleweczkę pozytywnymi energiami i emocjami. Jeżeli masz taką opcję w lodówce, to ustawiasz na 4 stopnie, ponieważ w temperaturze 4 stopni rzekomo proces ten wyciągania substancji czynnych z amanity do alkoholu jest najbardziej skuteczny. No i pozostało tylko wstawić słoik do lodówki. Proszę bardzo. O. I teraz codziennie z rana będę go wstrząsał i za 2 tygodnie jego zawartość już będzie do użytku. Minęło 2 tygodnie, czas najwyższy wyciągnąć naszą tynkturkę. Po wyciągnięciu słoika z lodówki teraz zostało już tylko przecedzić jego zawartość i w tym celu używam właśnie takiej chochelki, bo tak przelewać ze słoika to jest przynajmniej z mojego słoika niemożliwe, żeby nie rozlać. Więc właśnie tak jak widzicie, jakiś pojemnik, do tego pojemnika praskę i chochlą przekładam ze słoika amanitki i tynkturkę, żeby wycisnąć soki z całej amanity, żeby nic się nie zmarnowało. O, kilka chochel i działamy, wyciskamy. Ostatnich etapów, elementów jest założenie takiego rękawa, takiej skarpety na słoik szklany. O. Nie za bardzo chce się trzymać, ale jakoś damy radę to założyć. O. I ta skarpeta, ten rękaw, ten worek, czy zwał jak zwał, służy nam do pierwszej filtracji tynktury.
Zakrywamy, żeby jak najmniej alkoholu uciekło. Z początku ten proces wygląda na szybki, ponieważ przez worek leci dosyć spoko strumień, ale później już ten strumień zamieni się w pojedyncze krople. No i troszkę trwa, zanim się przefiltruje taką ilość tynkturki, a później jeszcze i tak tą tynkturkę będę filtrował drugi raz. No i teraz jak już przefiltrowało się pierwszy raz i drugi raz, to zostaje tylko odmierzyć porcję. Przykładowo 100 ml przelać do eleganckiej butelki. W zależności kto do czego potrzebuje. Jeżeli potrzebujesz do spożywania wewnętrznego w mikrodawkowaniu, to umieszczasz sobie pipetkę. A jeżeli bardziej interesuje Cię smarowanie, jakieś bóle plecu, nóg, kolan, stawów ogólnie, to dokładasz sobie taki atomizer. O. Od koloru do wyboru. No i na sam koniec warto sobie oznaczyć buteleczkę z amanitą, że jak mamy więcej butelek z różnymi specyfikami, to żeby nam się nie pomyliło, w której co jest. Także elegancką tą etykietkę naklejamy. O, proszę bardzo. Proszę bardzo, humorek. O. I mamy to. Sobie przechowuję tynkturę z amanity w butelkach 200 ml, 100 ml bądź 50 ml z pipetkami albo z atomizerem lub z kroplomierzami. Każda pojemność butelki może być wyposażona właśnie w pipetkę, kroplomierz lub w atomizer. No to widziałeś cały proces tego, jak powstaje moja tynkturka. Jeżeli jesteś osobą, której przydałaby się taka tynkturka na jakieś tam bóle czy inne choroby, a nie masz albo amanity, albo nie wiem, nie chce ci się czekać 2 czy tam 3 tygodni, zanim się nalewka zrobi, napisz do mnie, a ja postaram się podzielić z tobą jakąś buteleczką, bo mam po prostu tego więcej niż potrzebuję ja i moi bliscy, więc z chęcią się z tobą podzielę, a kolejne amanitki, znaczy kolejną tynkturkę sobie znowu wstawię i będę miał na później. Tak przy okazji, jeżeli w przyszłości chciałbyś uzyskać więcej informacji o jakichś sposobach naturalnego dbania o zdrowie, czy tam leczenia się z jakichś dolegliwości, to śledź moje media społecznościowe. Linki do nich znajdziesz albo w opisie posta nad filmem, albo w komentarzach, zależy gdzie ten film oglądasz, na jakiej grupie, czy na jakich mediach i jaka jest możliwość dołączenia tych linków. Nie zachęcam do stosowania amanity na sobie, do testowania na sobie, ponieważ wiadomo, że powszechna propaganda mówi, że jest to grzyb śmiertelnie trujący, ale jeżeli ty miałbyś ochotę przetestować działanie tynktury na sobie, to teraz już wiesz, jak możesz ją zrobić w taki sposób, że jest potwierdzone, że w taki sposób jest ona skuteczna. To wszystko na dzisiaj. Jeszcze raz dzięki za zobaczenie filmu, dzięki za subskrypcję moich kanałów. Na razie, cześć.